I know I never lose affection for the people and things that were before. I know I've been stand and think about them in my life. I've loved you more.
Rod Stewart, Every Beat of My Heart, teraz wszystkie tytuły. Here to Eternity, stąd do wieczności, Another Heartache, następny ból serca, A Night Like This, noc jak ta, Who's Gonna Take Me Home, kto zabierze mnie do domu, Red Hot in Black, rozpalony w czerni, Love Touch, dotyk miłości, In My Own Crazy Way, na mój własny szalony sposób, Every Beat of My Heart, każde uderzenie mego serca, Ten Days of Rain, 10 deszczowych dni i In My Life, w moim życiu, piosenka Lennona McCartneya. Edmund Berg przed mikrofonem, witam.
Dobry wieczór Państwu.
Kończymy już audycję, ale myślę, że kilka słów jeszcze, korzystając z Twojej obecności w studiu.
Jeśli ktoś nas słucha jeszcze po tej płycie.
No myślę, że tak. Myślę, że tak. Wiele telefonów odebrałeś. Widziałem, że byłeś zajęty cały czas. Podejrzewam, że temat dotyczył, to znaczy, że dzwonili zarówno posiadacze odtwarzaczy kompaktowych, jak i potencjalni posiadacze, jak i miłośnicy po prostu, prawda?
Tak, głównie jednak posiadacze odtwarzaczy laserowych pytali o nowości, o jakie płyty są w wypożyczalni, o ceny. No właściwie wszystko odnośnie płyt. Niektórzy tam mieli takie techniczne problemy, że płyty kompaktowe też szumią, co się zdarza oczywiście, tak, naturalnie.
Problemy. Szumią, tak. Powróćmy w takim razie do tego pierwszego pytania, o którym wspomniałeś. W kilku słowach, jak wygląda w tej chwili rynek kompaktowy za granicą na zachodzie? Wszystko się wydaje?
Nie, nie wszystko. Znaczy nie wszystko na płytach kompaktowych. A zdarza się tak, że płyta kompaktowa wychodzi troszkę później jak czarna płyta, ale bywa odwrotnie, ale najczęściej właściwie w tej chwili wychodzi tak, że płyta czarna wychodzi dzisiaj, za tydzień jest płyta kompaktowa, także właściwie wychodzą równocześnie.
Ale bywa odwrotnie również. No wiem, że masz rozmaite problemy ze skompletowaniem pewnych rzadkich i ważnych płyt i zdaje się, że producenci jednak często wypuszczają płyty w bardzo niewielkich nakładach, traktując je jako materiał dla kolekcjonerów przede wszystkim.
No niestety coś takiego zaczęło, nie wiem zresztą czy niestety, w każdym razie zaczęło coś się takiego dziać. Zaczynają wychodzić płyty numerowane na przykład w nakładzie 10 tysięcy egzemplarzy na cały świat, więc to w ogóle jest śmieszna rzecz.
Niesamowite. Które osiągają potem zawrotne ceny u koników.
Ceny są ogromne, tak, taka historia jest z płytą Presleya, W trzykompaktowym, trzypłytowym albumie, który był specjalnie robiony dla płyt.
Chciałoby się powiedzieć ręcznie robiony prawie, co?
Tak, Tak. Taka historia jest z Catem Stevensem, ale to z innych powodów. Jego płyty wychodzą w bardzo niewielkich ilościach i jest je oczywiście trudno zdobyć. Na szczęście te płyty, o których mówię, ja mam, ale też po Dwuletnich wysiłkach.
Długich wysiłkach.
Tak.
Widziałem z jednych z twoich ostatnich, po jednym z twoich ostatnich wojaży, pięknie wydaną kasetę z trzema płytami, chyba trzy tam były kompaktowe płyty Boba Dylana.
Tak, Dylan.
Proszę Państwa, wygląda to na pierwszy rzut oka jak album tradycyjny, to znaczy album analogowy, ponieważ ma taki format, a po otworzeniu są trzy płyty kompaktowe, albumy kompaktowe się ułożone z dodatkiem, z pełną informacją i tak dalej.
Z wywiadem tylko publikowanym w tym celu robionym, a no i na tych płytach jest, tam jest w sumie